Okrąg o środku A i koło o środku A. One się, te dwie figury geometryczne różnią się tym, że okrąg to jest tylko ta zewnętrzna część. Ta, ten zbiór punktów, które są równo odległe od punktu A, a koło to jest zbiór punktów te zewnętrzne oraz te wewnątrz. Czyli odległość od tego środka okręgu A może być równa promieniowi lub mniejsza. I tym się różni okrąg od koła, że okrąg jest to tylko ta zewnętrzna część, a koło to jest również to wewnątrz. No właśnie, padło słowo promień. Promień jest to odcinek, który łączy środek okręgu z dowolnym punktem na okręgu. Czyli to jest promień, ale również to jest promień i tu jest promień. Średnica. Średnica jest to odcinek, to, który łączy dowolne dwa punkty na okręgu i przechodzi przez środek yy, okręgu. Cięciwa. Podobnie, jest to odcinek, który łączy dowolne dwa punkty yy, yy, na okręgu, ale nie musi przechodzić przez środek okręgu. Stąd cięciwa zazwyczaj jest mniejsza od średnicy.